Siemanko moi drodzy, z tej strony Roback. <clears throat> Dzisiaj sobie rozbierzemy kurczaka. Dawno tego nie robiłem, mam nadzieję, że pamiętam wszystko. No i cóż, zaczynamy oczywiście od skrzydełek. Staramy się trafić po chrząstce. Widzicie, trafiłem po chrząstce, wtedy idzie łatwiej, mm, lepiej. No i się nie męczymy. Także skrzydełko jedno mamy odcięte. Tak jak widzicie, e, trochę może zbliżę tutaj do kamery. Podnosimy trochę skrzydełko i takim ruchem dookoła, gdzieś w tym miejscu. O, i czuć luz. Lecimy dalej. Dookoła wycinamy, mamy dwa skrzydełka już wycięte. Na kurczaku to dobrze widać, jaki ruch wykonałem, żeby wyciąć. Trzeba starać się, żeby nie trafić w kość. Następnie oczywiście bierzemy się za udo. W udzie trzeba troszeczkę siły użyć. Ja to dlatego, że wycinam razem z glifem, żeby zrobić ćwiartkę. Do tego pamiętajcie, przyda się zawsze ostry nóż. Mamy jedną ćwiartkę. Bierzemy się za następną. O, ta noga jakaś sztywna. Ale daliśmy radę. Naprawdę jest sztywna. Okej. Eee, to na razie na bok. I tak to będziemy oczyszczać jeszcze. Jak pozbyć się kości z ćwiartki? Gdzieś w tym miejscu nóż, nóż przykładamy i mocnym ruchem wycinamy całość. A tutaj to jest po prostu dobrze. Tu nie trafiłem na chrząstkę chyba. Bo to ogólnie jest chrząstka.
Dobrze. Później się staramy takie mniejsze fragmenty kostne wyciąć, tak żeby nie e, stracić za dużo mięsa. Mamy udo. Akurat tu była chrząstka. E, następnie, jeżeli chcemy, moi drodzy, podzielić nogę na pałkę i udo, ja tego tu nie będę robić, bo chcę sobie zostawić całą nogę, ale gdzieś tu jak mamy ten mm, biały fragment, tu, tu, to kładziemy nóż właśnie gdzieś tutaj. Tu jest gdzieś chrząstka, można sobie pomóc, poruszać, zobaczyć mniej więcej. Tu gdzieś jest chrząstka, tniemy, mamy ładnie oddzieloną pałkę od mm, uda. Bierzemy się za filetowanie. Najlepiej by było, jakbym cholera mm-hmm, wyciął to, tą tuszkę. Au, przeciąłem się. Dobrze. Wycinanie fileta zaczynamy od tego, że trzeba zdjąć tą skórę. Jak ją zdjąć? Otóż tu na początku można sobie włożyć pięknie dwa palce, tak jak widać. Kładziemy na sztorc naszą kureczkę i ciągniemy w dół. I ona wtedy ładnie się rozbiera. Mamy ładnie rozebrany filecik, odkryty. Aha. Tak. Teraz zaczynamy filetować. Zaczynamy nad kością od skrzydełka. Staram się ciąć po kości korpusowej. No mi teraz to nie wyjdzie aż tak dobrze, ponieważ tak, tak jak mówię, robię to pierwszy raz od bardzo dawna, ale osoby wprawne w tym... Mm, sekundka, poczekajcie. Momencik.
Osoby wprawne w tym, w rozbiorze kury, drobiu, potrafią tak wyciąć filet, że tutaj sam korpus jest. Sam korpus jest widoczny. No ja tutaj trochę to pokaleczyłem, można powiedzieć. Nie zrobiłem tego zbyt pięknie, zbyt ładnie. Nawet wstyd mi trochę. No ale cóż. Ok, dotarliśmy do tego miejsca, do kości grzbietowej. To teraz następne. No i tu jest oczywiście obojczyk kury, który też trzeba przeciąć. O, poszło. Druga strona już mi pewnie lepiej pójdzie. Troszkę. Cholera, kura była nie do końca rozmrożona i w głębszych partiach nie wiem, czy tnę po kości, czy po prostu po zamrożonym mieście. Mieście, o Jezu, mięsie. To jest ten problem. No i też na leżąco nigdy nie lubiłem obie... rozbierać kury. Zawsze mieliśmy na tą tubę taki haczyk i ona mi nam tak ładnie stała, że można było sobie działać. Ale cóż, powiem wam szczerze, że to nie jest najlepiej wycięty filet z korpusu. Nie jest. Uwierzcie mi. Gdybym ja coś takiego zrobił w pracy, znaczy bym się zatrudnił gdzieś tam do rozbioru i bym wyciął im takiego fileta, to myślę, że to by był pierwszy i ostatni dzień w mojej, pra- mojej pracy tam.
No cóż, każdy wychodzi z... Każdy wychodzi yy, z wprawy. Tu mamy oczywiście korpus. On nie powinien tak wyglądać, no ale nie jestem profesjonalistą, odzwyczaiłem się. Jak widzicie, mamy tutaj kawałki fileta. Nie powinno tak być, tu powinna być goła kość. Eee, tak jak mówię, no, ludzie wpraw-, wprawieni w tym, no do samej białej kości wam em, tutaj utną ten korpus. No ale cóż, to też nie jest źle. Nie jest źle, bo nie jest dużo zostawione. Dobrze, przejdźmy teraz znowu do e, samego fileta, ponieważ został nam jeszcze obojczyk, który trzeba wyciąć. Też e, starając się nie wycinać jak najwięcej mięsa, tylko jak najmniej. O, obojczyk to taka kostka fajna, śmieszna, jak widełki. No i oczyszczamy. Możemy już za-, zakończyć proces, ale ja wolę <clears throat> zawsze od razu na bieżąco, e, wyczyścić z, z, z jakichś krwistych fragmentów, z kostnych fragmentów ten, e, filet. Wtedy już mam <clears throat> spokój. Jeżeli ktoś chce, e, polędwiczki, to może od razu po wyczyszczeniu te polędwiczki wyrwać. Je się wyrywa, nie wycina. To są te dwa, o, te dwa takie wypustki. Je się wyrywa, one, e, bardzo ładnie, bardzo fajnie, yy, wyjdą. Jeszcze tu mam jakieś kostki. O, tu jest mięsko, tu jest mięsko, to jest kostka. Proszę bardzo. Myślę, że za drugim razem, jak miał jeszcze jedną kurę, to mi to poszło lepiej. Filetowanie. No, no niestety, niestety, niestety. Ważne, że to zrobiliśmy. Teraz wy też umiecie to zrobić. Jeżeli macie jakieś pytania, oczywiście można zadać je w komentarzu. Cyk. Z tego białego też oczyszczam, no bo nie lubię, jak jest skóra za tłusta i to tak brzydko wygląda. Czekajcie, gdzie jest kamera? Tu jest kamera. O. Tak trochę brzydko to wygląda, prawda? Złapie się ostrość? No jak się nie złapie, to trudno. <laughs> Nóż musi być ostry, pamiętajcie. To jest podstawa. Delikatnie tylko robicie ruch do dołu, do góry i już samotnie.
Kura zaczyna pachnieć. Tego, zapach tego świeżego e, mięsa, świeżego mięsa, świeżo rozebranego jest tak piękny, że no uwielbiam ten zapach. No, ta strona filetu jeszcze jako tako mi wyszła, ale ta to jest tragedia i porażka, ale dobra, już nie będę siebie obrażał. Tam troszeczkę pociachałem ją za mocno. Nie szkodzi, nie szkodzi. Także dziękuję za oglądanie materiału. Mam nadzieję, że taka forma Wam się spodoba. Eee, No i widzimy się w następnym materiale. Życzę smacznego.